Słuchajcie, postanowiłem, że ja będę grać na wzburzonej pieczarze na Miko, bo to jest chyba oczywiste, że to jest beznadziejna mapa na niego. Więc zacznę grać zadymę, na którą muszę pokonać 9 przeciwników. I słuchajcie, zrobię to tym Griffem, ponieważ Griff ma naprawdę bardzo mocny atak, bardzo dużo zadaje. Myślę, że uda mi się to zrobić w kilku rundach i nawet jeżeli wszystkie przegram, Griff jest na tyle mocny, że go sobie odrobię, więc na spokojnie można iść grać. I słuchajcie, liczą się na razie misje. Pucharki na pewno odrobię, więc nie ma w ogóle strachu. I kurde, ktoś tam ma kita, mi się to bardzo nie podoba. Ale słuchajcie, pamiętajmy, że jak ja będę miał kita, to od razu go maksuję. Tak samo prawdopodobnie z Lorim i Laurim. W ogóle to ten kit jest tu, nie? Ja byłem pewien, że on tam jest, nie? Pierwsza osoba zabita. Mam trochę lagi. Nie wiem dlaczego, bo w tym pomieszczeniu nie powinienem mieć lagów. To jest pokój taki, w którym nie powinienem mieć lagów, więc się naprawdę dziwię. Słuchajcie, tam kit dużo zadaje, więc jest problem. No i brat chciał zrobić oro oro kitem, ale coś nie wyszło, bo brat nie ma skilla kitem. Jakbym ja miał skilla kitem. Czemu ja dostaję obrażenia, a ten kit nie dostawał? Jak go walili tam, widziałem. Nie no kurczę, on nam takie oro oro robi. Kit jest za mocny. Za mocny. Widzicie, ile on zadaje? Znaczy nie wiem, czy widzieliście, ale kurczę, dużo. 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 Ja, słuchajcie, chcę mieć już go. Będę go miał dopiero, no za długo, za długo. Umówmy się, że z tydzień co najmniej. A zakładałem, że 2 tygodnie, więc nie jest najgorzej. S! Kolejna osoba zabita. Tak, on zabił tego śmiecia Spike'a. Byłem pewien, że ja. Kurde, chłop naprawdę jest jakiś akustyczny. Akustik, akustik! O, o! Dobra, dobra, pięknie, mamy strzała. To może nawet zdobędę pucharki, kto to wie. Zabiłem na razie 3 osoby, więc statystycznie około 3 rund mi powinno zająć zrobienie misji do końca. Albo przegram, nie wiem. <laughs> Nieważne, czy przegram, czy wygram. Ważne. Co on zrobił? Znaczy ta Bibi jest akustyczna, ale...
Co ten Fang zrobił? Mógł w nią wlecieć, a on kurde poleciał nie wiadomo gdzie, nie? Zapomnienie, w krainę zapomnienia poleciał brat. Słuchajcie, wygraliśmy to w tym momencie, elo. Elo, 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 elo. Pięknie, 4 osoby zabito, albo 5 nawet. 4 albo 5. 4. No to teraz wystarczy mi zabić jedną osobę. Nie, co ja gadam? 5 osób. 5 osób. Słuchajcie, nie wiem, jakiego skina sobie kupię za blink, ale jakiegoś kupię. Słuchajcie, w ogóle tutaj będzie mieli za plus karnet jeszcze dodatkowe gemy, dodatkowe co? Dodatkowe gemy, dodatkowe te moce tam mieliśmy, dodatkowego golda będziemy mieli. No i skina, no Pink Paulette i Midori Paulette. No ale i tak będziemy mieli tego skina. No ale w plusem będziemy mieli pierwszy i bardzo mi na tym zależy. Dlatego prawdopodobnie będę chciał to odblokować. No i po prostu kupuję ten pierwszy karnet, nawet z plus, nawet jeżeli to jest scam totalny. Chcę to kupić, chcę przetestować, mówiłem, że kupię, po prostu nie kupię drugiego w zamian za to, że kupię pierwszy do końca, nawet z oskamowaniem, to nie kupię po prostu drugiego. Albo kupię po prostu go nie w wersji plus, tylko w wersji zwykłej, nie wiem. Będzie trudno tutaj zabić kogokolwiek, tak szczerze, bo nie widzę tego, nie widzę tego. Za to pierwszą osobę mamy upalowaną. Bardzo dobrze. On nam zrobi oro oro. On nam zrobi oro oro. W sensie, no to nie było jakieś super oro oro. Nie wyszło mu. Najlepiej jakoś, powiem szczerze. No do Griffa się nie zbliżaj lepiej, bratku, bo możesz mieć potem przypał lekki. Elo. No i brat przeżył to. Dynamike zabiera mi kile. No patrzcie, jak on mi zabiera kile. Frajer bity. Tylko jedną osobę zabiłem. A ja potrzebuję 5. No ale mówiłem, że 3 rundy. Mówiłem, że 3 rundy. Mówiłem. Mówiłem i kurczę, nie, się nie myliłem, nie? Fuck! Miałem 2 kile! Jak makiem zasiał, naprawdę. Piper i ten śmieć, kurde. No i Dynamike zabił wszystkie 3 osoby, bo kurde, ma cheaty. Kurde. Chłop mi tak kile zabiera, nienawidzę tego śmiecia. No jednej osoby nie umiem zabić, naprawdę jestem takim botem. Ja nie chcę zdobywać pucharków tym walonym śmieciem Griffem. Nie o to mi chodziło. Nie wyszło najgorzej, bo zdobywać zawsze można, ale ja chciałem zabić. Zabić! No i ona mnie zabije.
No ja pierdzielę dalej. Znowu krok, dosłownie krok od killa i się nie udało. Kurna, nie da się. Nie da się. Naprawdę, to jest tak żałosne, co ja robię. Ja grać nie umiem. Drugi kill. Drugi kill, tym razem Dynamike mi go nie wziął. Śmieć. Tak, trzeci kill. Trzeci kill, jestem tak za... Czwarty, czwarty, czy czwarty, czy czwarty, czy... Fuck, ja pierdzielę, jestem taki... Nie, nie wierzę, nie wiem, jak ja tego nie trafiłem. Jak ja tego nie trafiłem? Ktoś mi powie? Ktoś mi powie, jak ja tego nie trafiłem, bo ja nie wiem. Dwa killa. Żałosne. Żałosne. Trzy. Dobra, trzy. Potrzebuję jeszcze dwóch. Tak, potrzebuję jeszcze dwóch i będę miał plus 200 kredytów i będę miał już... Będzie mi brakowało 760. Więc może z jakiegoś star dropa mi się uda kredyty. To by było akurat mega, nie? To by było mega. No, no, za duże szczęście to by było, nie? Nie liczę na takie szczęście aż. Ale... Dobra, ten kit nie wie, jak grać, bo on powinien skoczyć na piłkę i strzelić gola. Widziałem to u proplayerów, słuchajcie, u proplayerów, więc... Bratku, ja się zaklinowałem o ścianę. O ścianę się zaklinowałem, nie wiedziałem, co się dzieje. Naprawdę byłem pewien, że jakiś błąd w Matrixie, nie? Byłem pewien, że błąd w Matrixie wleciał za mocno. Ogólnie to ten kit nie umie grać i coś, kurde, ma jakiś problem do mnie, idiota. No ale kurde, co ja mam powiedzieć, co ja mam powiedzieć? Wypieprzaj. Spike bez skilla? Pozdrawiam. Powiedz, że nie masz skilla na Spike'u, bez mówienia tego. Ten gracz jest z tego dobrym. Przy ten. A mój Boże. No wal się, Piper. Ta Bibi się nie powstrzymała, nie wiem dlaczego. Ale mamy pierwszego gola. To się liczy i słuchajcie, ja chcę drugiego.
Dobra. Mamy to, mamy to. Ja już mogę powiedzieć, że to mamy w tym momencie, ponieważ... Leć tam, debilko. Czekaj, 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 czekaj. Będę trzymać na dystans. Nie mają szans. Jeb! Zabiłem tyle osób, naprawdę. To było bez szans. A ogólnie to mam dużo pucharków teraz na nim. <laughs> Prawie 22 rangę nawet. Nawet nie chciałem tego. Ale jak jest, to jest fajnie. I mamy na kita, słuchajcie, jest blisko. Jeśli potrzebujemy ile kredytów? Nie, ja serio nie widziałem. Dobra, jeszcze około 800. Czyli tak. 200, 300. No, 200, 300 i kurde, mamy potem donate'a 1000 kredytów. Słuchajcie, ja nie wiem, czy to brać. Bo... Nie, słuchajcie, ja to zostawię. Ja zostawię te 1000 kredytów. Bo patrzcie, mamy tak. 200, 4, 600. I tutaj mamy 800, no 32 mamy 800. Jeżeli do tego będzie potrzeba 1000, kurde, albo 2000 tych żetonów, to wezmę te 1000 kredytów do kita. Ale nie wiem, czy to się opłaca, tak szczerze. Ale jak wezmę te 1000 kredytów, to poleci mi to na początku na słabę, ale potem mam tak. 200, 400, 600, 800 i 1000. Tutaj mam 1000. Czyli nawet jak wezmę tamto do kita, czyli to będę miał i tak 1000 kredytów potem. I jeżeli by Lori i Lowry wszedł tak samo jak Kit, to od razu bym miał Loriego i Lowriego od początku, na samym początku gry. Więc wydaje mi się, że biorę to wszystko do kita po prostu i tyle, bo to jest naprawdę mocna rzecz. I słuchajcie, kit nadciągam, bo słuchajcie, jutro już będą 3 nowe misje, plus 3 sezonowe, plus jeszcze mamy walkę z bossem, czyli mamy tak 500, 2000, 2600, 2600, około 3000, bo jeszcze to PD, około 3000 to mamy, myślę, że tutaj, do tego star dropa tutaj damy radę jutro dobić. Jestem praktycznie pewien, więc będziemy mieli 2000 golda, jakiś blink, emotka i dwa star dropy. No nie jest najgorzej, powoli, ale do celu. Zbliżamy się i myślę, że tak za tydzień, może szybciej, może później trochę, będziemy mieli już kita odblokowanego.